Cześć! Cześć! Zastanawiasz się nad wyborem szkoły, ale możliwości jest tak wiele, że ciężko się zdecydować? Ja jestem Dominik i pozwól, że coś Ci pokażę.
Trzecie LO nie lubi być bierne, dlatego statyczną naukę w ławkach często urozmaicamy wyjazdami powiązanymi z naszymi kierunkami. Klasy humanistyczne wybierają się na wykłady na Wydział Filologiczny Uniwersytetu Śląskiego, do NOSPR-u czy Muzeum Śląskiego. Zainteresowani WOS-em odkrywają archiwa IPN-u, uczestniczą w rozprawach sądu lub poznają strukturę aresztu. Jeśli jesteś w klasie biologiczno-chemicznej, na pewno przemówią do Ciebie zajęcia laboratoryjne na Uniwersytecie Śląskim lub wykłady na UJ. Dla pasjonatów geografii są zajęcia w Ekocentrum, a rozszerzeń językowych różnego typu wykłady czy lekcje z native speakerami. Grafik klas matematycznych urozmaicają wykłady na UJ, czy na przykład doroczne święto liczby pi. Na bieżąco śledzimy też aktualne wydarzenia, dlatego nauka tutaj nigdy nie jest nudna.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Szkoła to nie tylko lekcje języka polskiego czy matematyki. To także wychowanie fizyczne. Nasze liceum posiada bogatą bazę sportową. Dwie sale gimnastyczne, siłownię, halę sportową typu balon, stoły do tenisa, boisko sportowe typu orlik do gry w piłkę nożną oraz dwa boiska betonowe do gry w koszykówkę lub piłkę ręczną. Bierzemy udział w licznych zawodach sportowych, a w czasie zimy wychodzimy na lodowisko oraz organizujemy wyjazdy na narty.
Myślę, że każdy uczeń naszego liceum ceni sobie niepowtarzalną atmosferę panującą w nim. Cały klimat tworzą nasi uczniowie, nauczyciele oraz pracownicy szkoły. Jesteśmy tutaj dla siebie i w razie problemów zawsze możesz zgłosić się do pedagoga, psychologa, innego ucznia, nauczyciela, pracownika szkoły i na pewno uzyskasz wsparcie. Nawet w planowaniu przyszłości i doborze odpowiedniej ścieżki kariery nasz doradca zawodowy jest w gotowości, by Ci pomóc. Ogólnie nasza szkoła lubi pomagać i organizuje liczne wolontariaty. Nasi uczniowie pomagają w zbiórkach żywności Caritasu, zbiórkach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, kolędujemy w szpitalu czy jeździmy do Rudołtowic opiekować się niepełnosprawnymi dziećmi. Jeżeli chcesz, możesz wykazać się artystycznie w kąciku licealisty czy Graffiti Space na naszym korytarzu.
Do efektywnej nauki potrzebne są odpowiednie warunki. W trzecim LO znajdziemy ogrom zróżnicowanych, wyspecjalizowanych sal, jak na przykład pracownia fizyczna, pracownia chemiczna, sale komputerowe czy salki do nauki języków. To tylko przykład tego, co oferuje trzecie liceum ogólnokształcące. Każde rozszerzenie znajdzie dla siebie kącik, w którym nauka będzie przebiegać zdecydowanie sprawniej i przyjemniej.
Wiadomo, jak w każdej szkole jest czas na naukę. Jednak nasza szkoła organizuje też coś dodatkowego w przerwach między nią. Idealnym przykładem są projekty realizowane co roku przez nowych uczniów naszego liceum, tak zwane panoramy. Przez tydzień każda z nowych klas przygotowywuje szereg aktywności na przerwach, by z jak najlepszej strony zaprezentować swój profil. Co jednak ważniejsze, zintegrować się jako klasa. Przygotowywując te aktywności, wchodzi bardziej w naszą społeczność, bo integruje się też z nami, starszymi kolegami czy nauczycielami, zapewniając wszystkim ogrom rozrywki. Jeżeli działamy, to działamy wspólnie. Wszystkie decyzje i pomysły są konsultowane na spotkaniach samorządu uczniowskiego, które odbywają się co tydzień i pojawiają się tam przedstawiciele wszystkich klas licealnych. Każdy ma szansę się wypowiedzieć i zaproponować coś od siebie, więc czekamy też na Twoje propozycje.
Mam nadzieję, że rozwiało to wszelkie wątpliwości. Do zobaczenia we wrześniu.
You were so in love, you weren't gonna tell me nothing. Let me get this clear, 'cause I had no idea.